Ruski agent Paweł Rubcow, zanim został wydalony do Rosji, otrzymał wgląd w tajne materiały toczącego się przeciwko niemu śledztwa. Komentując tę sprawę, prezydent Andrzej Duda przypomniał umowę o współpracy zawartą między SKW a FSB w 2012 roku.
Donald Tusk wyraził na to zgodę. Czyżby ta współpraca między służbami rosyjskimi a służbami Rzeczypospolitej pod rządami pana premiera Donalda Tuska nadal była kontynuowana, bo tak to wygląda.
A premier ewidentnie nie lubi przypominania niewygodnych dla siebie faktów. Po raz drugi, można powiedzieć, Donald się wściekł.
To, że pan prezydent czasami się kompromituje jako osoba w czasie swoich różnych misji zagranicznych, do tego się wszyscy zdążyliśmy przyzwyczaić. Bogu dzięki to już tylko 333 dni.
Opublikowane w serialu dokumentalnym Reset materiały jasno wskazują na zacieśnienie współpracy między polskimi a rosyjskimi służbami w czasach pierwszego rządu Donalda Tuska.
Pan premier bardzo by chciał, żeby polska opinia publiczna zapomniała o tym, że kiedy poprzednim razem był prezesem Rady Ministrów, wydawał pisemną zgodę na współpracę polskich służb z rosyjskimi służbami.
Tymczasem rząd Donalda Tuska organizuje igrzyska dla swoich zwolenników, szykując mechanizm upokarzania sędziów, którzy awansowali w ostatnich latach.